You go in the passenger seat, that's all.
Siedzieć na fotelu pasażera.
The passenger seat.
Okay.
Jasne. Wydaje się, że Buster nie ma ochoty na przejażdżkę.
There you go.
I już.
Jamie's much stronger than I am.
Jamie jest silniejszy ode mnie.
I'd say he's unusually strong.
Dużo. Wszyscy wiedzą, że dla taksówki i prawdopodobnie także dla Bustera ta wyprawa nie skończy się najlepiej. Mimo to pogromcy mitów wyruszają na poszukiwanie odrzutowca, który zepchnie ich samochód z ulicy.
We're here at the Mojave Desert Airport at a storage facility where they keep jet airplanes when they're not in service.
Jesteśmy na lotnisku na pustyni Mojave, obok hangarów. Jest 6 rano i nie mogę się jeszcze obudzić.
Even though it's 6 in the morning and I am not the greatest morning person alive, I'm in an airport salvage yard <laughs> with huge husks of planes around me.
Otaczają mnie szczątki samolotów. To istne cmentarzysko.
I'm in pig heaven.
Pogromcy przyjechali tu, by zbadać mit o brazylijskiej taksówce zepchniętej z drogi przez strumień gazów wylotowych silnika Boeinga 737. Tak ich to zaciekawiło, że wyposażyli własną taksówkę w zdalne sterowanie.
Car's in neutral and with parking brake off.
Oh, I've had nights like that.
Też czasem tak wyglądam.
Yeah.
It's not that maneuverable, but we don't need it to be.
Kiepsko się kieruje, ale nieważne.
We just need to get it out and into the jet wash, and we're golden.
Musi tylko wjechać w zasięg silników. Najważniejsze są dwa elementy. Taksówka, którą już mają, i odrzutowiec, którego jeszcze nie mają. Jeden ma na nich czekać po drugiej stronie lotniska. Jamie zaczyna się niecierpliwić.
I guess the biggest excitement is that we really don't know for sure what it's going to do.
Najbardziej kręci mnie to, że nie wiemy, co się stanie. Silniki odrzutowe mają olbrzymią moc.
Those jets have an awful lot of power, so you got to think that it's just going to pick this cab up and throw it.
Może nawet uniosą naszą taksówkę.
I think this taxi's just going to turn into like a leaf in that kind of blast.
Moim zdaniem przetoczy się i rozpadnie. Na otwartym terenie trudno nie zauważyć pasażerskiego odrzutowca. I tu tkwi pewien problem. Tego, który został zamówiony, nigdzie nie ma.
Hello. Yep. Yeah. Okay. All right. Yep.
Agencja ubezpieczeniowa uznała, że eksperyment może uszkodzić samolot i wycofała się z umowy.
The whole reason this is an issue is because we can't control, we don't know what the jet will do to the taxi.
Nie wiemy, czy taksówka nie uszkodzi samolotu.
That there's no way in hell that taxi is going to do anything but go farther away from the jet.
Przecież w niego nie uderzy. Poleci w drugą stronę. Nici z samolotu. Atmosfera gęstnieje.
That we got a yes yesterday and a no today.
Wczoraj mówią tak, dziś mówią nie. Mam tego dość.
It's just like, oh, it's driving me crazy.
Here it comes.
Nasz samolot.
That's our plane, man. That was our destiny.
Nasze przeznaczenie.
Oh, that would have flipped our taxi.
Miał przewrócić naszą taksówkę.
I want to see a taxi flip.
Chcę to zobaczyć.
You know, we came all the way down here where they've got a plethora, a congery of planes, and, you know, we can't get one started up.
Długo się przygotowywaliśmy, teraz jesteśmy tutaj. Wokół mnóstwo samolotów, a my nie możemy zaczynać.
And there's so many bazillion different reasons why we can't get one started up.
Podobno są miliardy powodów, dla których nie powinniśmy tego robić.
It would boggle your mind if I explained even 5 of them.
Niech ktoś poda mi chociaż 5. Przedstawienie musi jednak trwać, więc pogromcy mitów przechodzą do planu B.
Plan B, I believe, involves a separate engine without an airplane that we can hire to be brought to where our car is, and that'll do the job.
Plan B zakłada wykorzystanie samego silnika bez samolotu. Przywiozą go tutaj i wszystko będzie w porządku. Pogromcy sprowadzą na lotnisko dwa silniki odrzutowe. Sprzęt pojawia się wczesnym rankiem. Zwykle silniki te służą do wytwarzania wiatru na potrzeby filmowych efektów specjalnych.
These engines are turbojet engines, and they're at the nozzle, at the tailpipe nozzle, we have about 400 miles an hour as far as I could measure.
To silniki turbodżetowe. U wylotu dyszy strumień gazów osiąga prędkość ponad 600 km na godzinę.
Do you think we'll be successful today at flipping our taxi over?
Myślisz, że wywrócą taksówkę?
It's a difficult project.
Nie mam pojęcia.
I have no idea. It should be interesting.
To może być ciekawe.
<laughs>
Plan zakłada odpalenie silników i przeprowadzenie taksówki w odległości 10 metrów od nich, gdzie strumienie gazów wylotowych powinny być najsilniejsze.
I wouldn't really want to be in the car when it goes by them, but I'm not so sure that it's going to be that dramatic.
Nie chciałbym siedzieć w tym aucie. Chociaż wcale nie musi być tak strasznie.
I think the whole thing's just going to go
Taksówka zrobi pewnie ze 4 fikołki.
and roll over 3 or 4 times. I think Jamie's being a little pessimistic.
Jamie jest pesymistą.
There we go.
Zaczynamy.
That's a good one.
All right, Buster, you ready to fly?
Buster, jesteś gotów? Odpalamy.
Let's go, start them up.
Mimo że nasze silniki są mniejsze niż silniki Boeinga 737, także wytwarzają spory ciąg. Łącznie około 30 kilonewtonów. Zgodnie z mitem taksówka przejedzie przez strumień gazów wylotowych. Cóż, to raczej nie było efektowne salto.
It affected the car.
Zadziałało. Samochód
It
Yeah, it did.
zadrżał.
made it wiggle a little bit.
Whoa! It took the gasket out of the door.
Zdarło uszczelki z drzwi.
I gotta say, I was a little disappointed.
Jestem zawiedziony. I nie tylko dlatego, że to Jamie miał rację.
And not only because Jamie was right and I was wrong.
What we'll do this time is just park the car in the absolute optimal spot for the jets to hit them, and we'll let those guys aim them correctly.
Tym razem zaparkujemy taksówkę w optymalnej odległości od silników i zobaczymy, co się stanie.
And we'll see what happens.
Silniki będą stały bliżej siebie i bliżej samolotu.
Ready to go?
Ready to go.
Możemy zaczynać.
All right. Let's get everyone going.
Uwaga, zaczynamy. Jeśli samochód podniesie się choć trochę, strumień gazów wedrze się pod niego i poderwie go w powietrze. Test trzeba jednak przerwać. To przecież lotnisko i po pasie nie mogą walać się żadne śmiecie. Najpierw odpada lampa taksówki. Potem przedni zderzak. Następnie tylny zderzak i lusterka. Dzieje się także coś dziwnego.
<laughs> That's a hot car.
Jest gorący.
Yeah, it was smoking.
Tak, i zaczął dymić.
Well, let's go get some pieces.
Gazy wylotowe rozgrzały samochód.
There's every possibility that we could set the car on fire.
Mógł wybuchnąć pożar. Jest naprawdę gorący.
That got it really hot. The whole car was starting to smoke.
Cały samochód zaczął dymić. Niebezpieczeństwo było bardzo realne. Roztopiły się także przewody paliwowe. Adam nie ma ochoty na igranie z ogniem.
That looks like gas.
To benzyna.
Jamie? Yeah.
Jamie, powinniśmy zejść z pasa.
We should get this off the runway. I'm disinclined to proceed when we've got a leaking fuel tank and we're pointing flaming jets at this car, but we're gonna try and siphon it out.
Przy cieknącym zbiorniku paliwa wolałbym nie rozgrzewać samochodu. Musimy to załatwić. Kiedy trwa opróżnianie zbiornika, silniki przenoszone są na bezpieczną odległość. To ostatnia szansa, by sprawdzić, czy taksówka naprawdę może latać.
Nicely done, Jamie.
Is that good?
Keep going, keep going.
Pogromcy mitów. Czy strumień gazów z silnika odrzutowego rzeczywiście może przewrócić taksówkę, jak sugeruje brazylijski mit? Na razie samochód tylko drży.
Is that good?
Keep going, keep going.
To ostatnia szansa pogromców mitów.